Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na wtorkowym porannym zdrapingu. Mam tutaj przede mną miks zdrapek za 89 zł. Mamy Klub Milionerów, Ekstra Linię, Jubilotkę, 500 tysięcy w banku, mega pensję, bonus 7, duży lotek, fast cash, krzyżóweczka za 3, owocowa eksplozja i szczęśliwe linie. Zaczynamy szczęśliwymi liniami. Was proszę o trzymanie kciuków i drapiemy. Zdrapka jest o numerze 67. Pierwszy mamy trefl. Trefla nie mamy. Dalej jest kwiat. Pierwszy kwiat, drugi, trzeci, złoto. Złoto mamy jedno. Krab. Raz, dwa razy. Biedronka. Biedronka jest jedna. Słoń. Słoń trzy razy. Ohoho. Jak w zoo. Sakwa. Sakwy nie ma. Kości. Pierwsze, drugie, trzecie. Gwiazda. Słońce. Dalej mamy koronę. Jest i korona. Dwa razy nawet. Diament nie ma. Truskawka. Pierwsza. Pierwsza i ostatnia. Garniec. Dwa razy. Klucz. Jeden. Śliwka. Śliwki brak. Księżyc. Księżyc jest jeden. Dzwon. Brak, a nie jest. Pik. Pika nie mamy. Tęcza jedna. Przedostatnie są wiśnie i pomarańcz. Pierwsza i druga. Zdrapka pusta.
Owocowa eksplozja o numerze 83. Drapiemy dwa pierwsze. Pomarańcze i brzoskwinie. Tutaj mamy pomarańcze, brzoskwinia, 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 brzoskwinia. Jabłko i kiwi. Tutaj mamy jabłka, kiwi, melon, cytryna, melony, cytryny. Cytrynów trochę się trafiło. Kokos i winogrona. Tutaj mamy winogrona, kokosy, arbuz, karambola, arbuz, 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 karambole. Tutaj jeszcze jest melon niezdrapany. Gruszka, awokado, awokado, gruszki. Przedostatni, banany i ananas. Wszędzie blokada, blokada dróg. Niestety nic się nie ułożyło. Sprawdźmy mimo wszystko kontrolne. SP, tak jest. Pustka. Krzyżóweczka za 3 zł o numerze 36. Pierwsze mamy W, widelec, gawron. Następnie mamy Z, zmora, F, fantasta. Kolejny jest H, echo, haracz, U, Peru, Puli. No chyba tylko Peru i Puli. A, Ewa, Ada, akcja, rak, Colorado, nasyp, fantasta, niania, niania, abonament. Dobra, A zdrapane, V przy okazji, J jest akcja, L, Puli, Colorado, O, Colorado, Echo, Gawron, abonament, G, Gawron, G1, Y, nasyp, S, Fantasta, opis. Dobra, następny mam B, abonament, N, jeszcze raz abonament, nasyp, niania, fantasta, gawron, E, abonament, Epir, echo, widelec, powstaje Ewa i mamy jeszcze Peru, M, abonament, zmora nocna i ostatnia litera to C, haracz, echo powstaje. Nie starczyło niestety na 3 litery. Kolejny pustak. Fast Cash o numerze 4. Drapiemy diament, walizka, uśmiech, serce, pierścionek, cylinder, klucz, wiśnie, a w bonusie mamy koronę. Pustak. Duży lotek o numerze 41. Wygrywa 6, 1, 41, 18, 22 i 40. 6, 13, 36, 41, 42 i 45. Pusto. 9, 22, 37, 39, 47 i 48, 6, 12, 18, 26, 34 i 44, 1, 15, 21, 22, 25 i 28.
6, 11, 30, 32, 33 i 41. Ostatni rządek mamy 8, 10, 16, 18, 43 i 44. Pusto, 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 pusto. Bonus 7 o numerze 10. I szukamy siódemek i plików. Kwiat, awokado, karta. Ojej, jest plik, patrzcie, cytryna, perła, ananas, palma, biedronka, rower, piłka, chmury, podkowa, gwiazda, narty, plecak, klips, balsam, wiśnie i kawa. Kawa wypita, a pod plikiem mamy 10 zł. No takie standardowe te 10 zł w bonus 7. Oni chyba w jednych zdrapkach dają więcej do wygrania, a w innych mniej, bo tutaj raz mi się trafiło tylko 10 zł do tej pory, a tak to bieda. Mega pensję o numerze 22 wygrywa 13, 18, 21, 4 i 46. Pierwsze mamy 1, 17 bok, 49, 15, 8, 14, 16, 43, 26, 28, 41, 47, mega pensja, 19 bok, 5 bok, 3 bok, 6, 31, 44 i ostatnie mamy 38. Pusto. 500 tysięcy w banku o numerze 5. Drapiemy. Wygrywa 2, 36, 4, 13 i 23.
Pierwsze mamy 24 i bok, 9, 6, 8, 22, bok, 7, 1, bok, 25, 27, 15, 17, 16, 39, 21, 14 bok. Ostatni rządek. Mamy 33, 35, 34, 40 i 29. Tu jest też pusto. Przechodzimy do jubilotki o numerze 5. Wygrywa 39, 34, 29, 8 i 12. Dobra, drapiemy. Tutaj nie wiadomo nigdy gdzie. 38 bok, 35 bok, 2. O, mamy, patrzcie, 39. Mamy wygraną. Mamma mia. 24, 27, 14, 7 bok, 16, 19, 28 bok, 17, 23, 18, 13 bok, 3, 40, 32, 30 i ostatni jest 5. No, jedna się tutaj wygrana trafiła. I tutaj mamy aż 10 złotych. No, normalnie nie wierzę. Dobrze, że nie ma, wiecie, wygranych poniżej wkładu. To by było, aby było w jubilotce 1 złotych albo w jakiejś innej za 10 złotych. Ekstra linia o numerze 15. I drapiemy. Pierwszy jest leżak. Tutaj mamy pierwszy leżak. Drugi. No, na to wygląda, że leżak tylko dwa razy. Łódź.
A łodzi brak. Krab. Raz, dwa, trzy, cztery razy krab. Rower. Nie ma roweru, to nie będziemy jeździć. Czapka. Czapki nie ma również. Księżyc. Tu jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. O, siódmy. Wysyp księżyców. Teraz mamy serce. Pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Gwiazda. Gwiazda pojawiła się dwa razy. Kuropatwa. Kuropatwy nie ma. Motyl. Raz. No i tylko raz. Klucz. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty klucz. Dzwon. Raz, dwa, trzy, cztery razy. Balony. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste. Popcorn. Raz, dwa, no i tylko dwa. Klapki. Pierwsze, drugie, dwa razy. Arbuz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy. Kości. Pierwsze, drugie, trzecie kości.
Cytryna. Raz, dwa, trzy. Słoń. Słoń jest widoczny tylko jeden. Podkowa. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta podkowa. Sakwa. Sakwa tylko jedna. Lody. Lodów nie mamy. Biedronka. Biedronka jedna. Wiatrak. Raz, dwa i trzy. Dwa ostatnie symbole. Tęcza jedna i okulary. No i nic się nie ułożyło. NPD kontrolne potwierdzają pustkę. Klub Milionerów o numerze 13 i drapiemy. Wygrywa 25, 16, 22, 33, 21 i 35. Pierwsze mamy 36, 4, 9, 23, bok. A co? 34 bok, 24 bok, 19, 1, 39. Ojej, jest safe, czyli razy 2. No, no, no. 28, 32. No ale wygrana jest, powinienem się cieszyć, to się cieszę. 44, 38, 47, 45, 29, 11, 7, 43. Ostatni rządek mamy 27, 37, 15, bok, 31 i 17. A pod sejfem na pewno 20 zł. Razy 2 daje nam 40. No, Dodek, że się postarał. 20 razy 2, 40. Brawo. Orle. No, kochani, 89 zł był wkład, mamy 40, 50, 60 zł z powrotem, czyli no, miło, miło, miło. Na pewno jest lepiej niż dotychczas, gdzie wracało się, nie wiem, 5-10 zł w ostatnich porannych zdrapingach. Albo 20. Dziękuję Wam za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. Widzimy się na popołudniowym odcinku. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Zdrowia. Co teraz najważniejsze, spokoju ducha. I widzimy się potem. Pa, pa!